Witam wszystkich, z tej strony Maverick. Właśnie dzisiaj rano przyszła do mnie paczka, a wraz z niej klamoty, które za zamówiłem. Ale najważniejsze jest oświetlenie. Przyszła nowa jarzeniówka, świetlówka Sylvania GRO-LUX wraz tutaj z takim odbłyśnikiem oraz pięćdziesięciocentymetrowa listwa L E D oparta na diodach S M D pięćdziesiąt sześć trzydzieści. No niby ten pasek ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt lumenów, tutaj ten pięćdziesięciocentymetrowy. Zobaczymy, jak to będzie świecić. Co jeszcze? Zamówiłem taki programator, bo to się na pewno przyda. Zresztą <clears throat> wtedy jak jestem w pracy czy coś, no wiadomo, nie mogę tego włączyć, a z samego rana też nie chcę rybom o piątej rano włączać, także to się naprawdę przyda, bo brakowało mi tego. Dokupiłem jeszcze karbo. Na początek dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no zobaczymy, jak to w ogóle będę dawkował. Zobaczymy, jak to w ogóle wszystko, te roślinki trochę się ruszą na tym, na tym węgle. Testy z J B L-a, bo poprzednie już mi się skończyły, także wiadomo, jakiś podstawowy podgląd na parametry wody trzeba mieć. Dodatkowo zamówiłem jakieś takie pokarmy jeszcze dla gupików, wybarwiające, standardowy tetramin. Dostałem tu jakieś z Tropicala, jakieś próbki, no nie wiem, no zobaczymy co to, no może tam rybki będą jadły, może nie. No i teraz tak. Co jeszcze zamówiłem? Zamówiłem termometr nowy. W tej chwili mam tutaj trzy termometry. Ten żółty tutaj, pierwszy po prawej. Z nim jest coś nie tak, on mi wskazuje względem pozostałych o jeden stopień za mało. Pamiętam, że na kanale Wenga też miał kiedyś problem z tym żółtym termometrem. Też mu wskazywał chyba o pięć stopni za dużo, bodajże trzydzieści, jak dobrze pamiętam. Z ciekawostki jeszcze powiem, że mój kolega też ma ten żółty termometr i jemu też o dwa stopnie z kolei zawyża. No mi z kolei o jeden stopień zaniża. I teraz tak, ten po lewej pierwszy, no to jest stary jeszcze termometr, ale on dobrze pokazuje. No i ten środkowy, to właśnie kupiłem ten pomarańczowy. Ale widzę, że ten pomarańczowy to on dobrze tutaj wskazuje względem tego starego, czyli no niestety, przyjacielu, ten długi żółty pójdzie out na śmietnik. Nie chcę tutaj jakichś termometrów takich, które no, źle wskazują, nawet czy to jeden stopień za dużo, czy to za mało, no bo wiadomo, w akwarystyce no, temperatura, mieć pojęcie o temperaturze to jest naprawdę bardzo ważna sprawa. Co jeszcze zamówiłem? Zamówiłem fototapetę.
Z, z przodu jest niebieska, z tyłu jest czarna. Ale słuchajcie, zdupczyłem sprawę z tą fototapetą. Bo ja myślałem, że ta fototapeta będzie na taką folię samą przylepną. Odkleja się tą folię i, i tą całą fototapetę przykleja się do ścianki akwarium. No i niestety tutaj zdupczyłem, bo nie wiedziałem właśnie, że to jest zwykła fototapeta, bez żadnego kleju, bez niczego. No i nie zamówiłem po prostu do tego, do tego, do tej całej paczki kleju, żeby to w ogóle przykleić. Na bieżącą chwilę, no nie wiem, będzie to tak to u mnie jakoś luzem. Nie chcę tego kleić na jakieś kropelki, nie kropelki, bo to później to raz, że się kruszy, fototapeta się niszczy, a po co sobie szkło też od tyłu psuć. No to tak, no to co, może zrobimy test. Najpierw odpalę samą tą Sylwanię i zobaczymy w ogóle, jak to świeci. No ładny taki różowy kolor, bo to jest piętnaście watów. Barwa dla roślin osiem tysięcy pięćset. No właśnie taki miałem zamiar, żeby tutaj właśnie kupić świetlówkę, bo stara to już była zużyta, ona już miała ponad rok i wiadomo, świecić świeciło, ale ten odcień tych barw, no dla roślin to na pewno już nie dawała tak jak, jak od nowości, jakby była nowa. Teraz włączymy tą listwę, zobaczymy jak działa ta listwa. Ulala, aż oczy bolą, hu, hu, hu. No jest masakra, normalnie jest masakra. Tak to wygląda wszystko. No nasz aparat mi tutaj w ogóle balansuje, w ogóle kolorów mi coś tutaj może, nie może wyłapać. Wyłączę teraz tą Sylwanię. I samo działa się, o Jezu, aż się... <laughs> Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć na filmie, aż się takie smugi robią na ekranie pionowe. No jest moc niesamowita. Pierwsze wrażenie jest pozytywne, naprawdę, naprawdę bardzo jasno świeci. Dobra, wyłączę ją. Daję to radę. Pewnie zauważyliście już, że ja zamontowałem sobie właśnie tutaj bardziej tak z tyłu tą listwę. No dlaczego? Bo u mnie strasznie akwarium z tyłu jest ciemno, a, a Sylwania będzie mi doświetlać przód, ona mi na, na przód bardziej świeci. Także listwa będzie mi oświetlać tył, no i tak połowę akwariumu. No i też ona jest dosyć długa, także boki będzie mi oświetlać, lewą i prawą stronę trochę, prawda? Z tyłu, no to już nie będzie, mam nadzieję, że nie powinno być raczej takiej ciemnicy. No i co? Na razie robię chwilową przerwę. Zamontuję to wszystko w akwarium i później pokażę wam, jak to wygląda już w akwariumie to wszystko. No to na razie na, na chwilę tymczasem. Do zobaczenia za moment. Obudowa założona. Tak to wygląda. Ej, to jeżeniówka mi zasłania, teraz nic nie będzie widział.
O. Ładnie listwa świeci. Bardzo jasno. Teraz włączymy świetlówkę. I tak wygląda to wszystko ze świetlówką. Z listwą L E D. W końcu widać różnicę, bo w końcu ten tył mam doświetlony. Teraz fajnie widać, jak nurzaniec z tyłu te dwie, dwie sadzonki, jak one się sypią. A ryby troszkę pochowane, zestresowane nakładaniem budowy. A, zapomniałem wywalić jeszcze tego termometru żółtego, ale to za chwilę. No efekt jest fajny z tą świetlówką. Jeszcze odbłyśnik przy świetlówce tak bardziej ustawiłem, żeby tak odbijało bardziej w przód, żeby bardziej im to przód doświetlało. Powiem wam, że no, mi się osobiście efekt mi się podoba fajnie. Najważniejsze, no, żeby z tyłu właśnie tam, gdzie jest, są te rośliny, no, żeby tam tego światła było więcej, prawda? Ja mam nadzieję, że te ledy razem z tą świetlówką, no, jakoś w miarę te barwy będą się uzupełniać. No i będę lał te karbo dalej, no mam nadzieję, że te rośliny będą rosły. To znaczy rośliny rosną, bo żabienica rośnie, kryptokoryna karbowana rośnie powoli. Tutaj właśnie już widać nurzaniec azjatycki już wypuścił kłącze właśnie z nową roślinką. Tutaj jest paprotnica, ona powoli też widzę, że rośnie, bo się przyjęła. Miałem taką jedną gałązkę i wcisnąłem to. Z tyłu moczarka, no moczarka to takie wiem średnio. U mnie to moczarki nie chciały się trzymać, nie wiem od czego zależy od wody. No nurzaniec, nurzaniec to widzę, że stoi w miejscu, nic się z nim nie dzieje. No mam nadzieję, że teraz się to ruszy wszystko po tym oświetleniu i po dodawaniu codziennej dawki karbo. Gałęzatka kulista, z ciekawości jakiś czas temu wziąłem, rozdzieliłem ją na dwie części, no ale za ciekawie niestety nie wygląda. Jeszcze teraz taka zasyfiona to już w ogóle. Nie wiem, czy to w ogóle co ona odżyje, czy jeszcze cokolwiek będzie z tej gałęzatki. No na razie nie będę ją wywalał, no zobaczymy, nie? Jak to będzie wyglądać. Filtry dwa, kaskadowy i wewnętrzny Chińczyk. Także jeżeli chodzi o klarowność wody, no to woda jest czysta, no i dają radę. No po prostu dwa filtry na takie pięćdziesiąt cztery litry, czy tam sześćdziesiąt niecałe, no dają radę. Teraz chciałbym wyłączyć świetlówkę, o, żeby zobaczyć same ledy jak świecą. Same ledy też widzę, że ładnie doświetlają. I właśnie tam bardziej z tyłu i tak środek, właśnie o to mi chodziło, żeby tam z tyłu nie było za ciemno.
A teraz wyłączymy ledy i włączymy samą świetlówkę. Zobaczymy, jak to będzie. No jednak sama świetlówka piętnaście watów, pomimo tego, że jest nowa z odbłyśnikiem, no jednak nie daje właśnie takiej rady na całe akwarium. No nie powiem, różnica jest przy tej starej świetlówce, tej poprzedniej, tym bardziej, że ona była już zużyta. Świeciła, bo świeciła, ale była już zużyta na pewno i nie było odbłyśnika, no. No troszkę różnicy jest, jeżeli chodzi o samą świetlówkę w porównaniu z tamtą starą, no ale wiadomo, jak się doda do tego jeszcze teraz są ledy, no to od razu widać różnicę. Także na chwilę obecną efekt, na chwilę obecną efekt mi się podoba. No i mam nadzieję, że to będzie powoli jakoś rosło to wszystko. No. Chodzi mi tu generalnie o rośliny, prawda? Oczywiście nie, nie mam to na myśli, że to zaraz ma być na przykład taki busz ma mi szybko urosnąć czy coś, bo mi w ogóle nie o to chodzi. Tutaj nie ma ani butli. Według obliczeń moich razem z tym oświetleniem, no to jest niecałe zero przecinek pół wata na litr, także no wydaje mi się, że C O dwa nie ma potrzeby w takim low-techu tutaj stosować. Myślę, wydaje mi się po prostu, no wydaje mi się, no myślę, że samo karbo wystarczy, nie, wpłynie, plus to oświetlenie, no jakoś te roślinki powinny to się trzymać i powoli rosnąć. No nic, na bieżącą chwilę tyle. Zobaczymy za jakiś czas, jak to się wszystko zmieni. Kiedyś tam nagram jakiś kolejny filmik i no, będzie widać różnicę. Dzięki wszystkim i do zobaczenia, do usłyszenia. Komentujcie.